Opróżnij swoje kieszenie, potrzebuję tego wszystkiego, yo. Tak, ja.
Monty, you made this?
G-Money kiedyś powiedział, potrzebujemy wszystkiego, człowieku, nawet grosze, yo. Ej, ej. Opróżnij swoje kieszenie, potrzebuję tego wszystkiego. Zdobędę miliony, a potem się wycofam. Ludzie to kameleony, zamieniają się za trochę drobnych, yo. Dni nie są takie same, ludzie zamieniają się dla sławy, yo. Louis Vuitton, jestem w swojej torbie. Odlot, a potem moja pamięć zanika, byłem zraniony, yo. Gram jak elektryczne gitary, jestem wściekły. Liczenie dużych węzłów wyglądają jak żółte strony, yo. Ej, ej. Biegnę jak wyścig, gdy wchodzisz mi w drogę, kolega ma cel, aby cię zawiąć. Następnego dnia jesteś w gazecie na pierwszej stronie, yo, yo. Modlę się o przebaczenie, bo stało to się w niedzielę. Z powrotem do gotówki stos za stosem, yo. Ej, ej, tyle stosu, że się grabią, yo.
Monty, you made this?
Właśnie kupiłem rower, złap mnie robiącego wheelie na tylnej ulicy, jakbym był skąd jest Meek Mill, yo. Ej, ej. Opróżnij swoje kieszenie, potrzebuję tego wszystkiego, zdobędę miliony, a potem się wycofam. Ludzie to kameleony, zamieniają się trochę z drobnych, yo. Dni nie są takie same, ludzie zamieniają się dla sławy. Louis Vuitton, jestem w swojej torbie, yo. Ej, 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 yo. Opróżnij swoje kieszenie, potrzebuję tego wszystkiego, zdobędę miliony, a potem się wycofam. Ludzie to kameleony, zamieniają się trochę z drobnych, yo. Dni nie są takie same, ludzie zamieniają się dla sławy. Louis Vuitton, jestem w swojej torbie, yo. Ej, ej.